Jesteśmy w okolicach cieśniny Solentu, na wyspie Wight, w Wootton Creek, o tu.
Patrzcie, anody, te, które były całkiem niedawno montowane, jeszcze się nawet zastanawiamy, ile to jest, tak z 6 tygodni, 7 może. I zobaczcie sobie, jak wygląda tamta. Generalnie to dobrze, że anodę, ale tempo jest niezłe. Ona ma tak rok wytrzymać.
A przedtem były z zynku, wiesz? To zynk może mniej pracował niż te.
No widzicie? Takie to atrakcje. <laughs> Na kolana nas rzuciły anody. <laughs> A tam na śrubie, która wyłazi ta anoda, to jest to na samym czubeczku. No to też zeżarta nieźle. Nie wiem, czy to dobrze?
Dobrze.
Jacht siada, to trzeba poprawiać liny i upewnić się, że odbijacze są na miejscu.
Cały czas tu obserwujemy, jak to się dzieje, patrz, jakie są już tutaj gniecione. Tak się tu spokojnie zrobiło. Łódki powypływały, teraz już nikt nie może wpłynąć, bo jest po prostu tam za płytko. Jest tylko tu siedzieć i się cieszyć ciszą.
To co, jedziemy na wycieczkę?
Jakie to ładne i smaczne będzie.
O, woda przypłynęła. Jakże inny krajobraz, co? Zbieramy odbijacze, robimy klar i można już się cieszyć spokojnym żeglowaniem.
Bez jakiejś dramy, z pełną profeską. Odeszliśmy od kei przy dopychającym wietrze z dziobu i prawej burty. Więc na szprygu podeszliśmy i do przodu. A idziemy do Bosham na kotwicę. Jest trochę wietrzyku, także zaraz rozłożymy żagle i takie będzie piękne żeglowanie. Pogoda jest ładna, cieplusieńko. Tak jest w Anglii, drogie Państwo. Ładnie i cieplusieńko. I nie leje.
Ferry.
To lubię.
Okej, do wiaterka, okej? Zwolnij trochę. Patrzę na tego, na wiater, okej?
No, pierwsze, że jedną ręką to robię. Tu steruję. Filmuję. Tu sprawdzam, gdzie wiatr wieje. Tu jeszcze mnie Pery straszy. Mamy jeden węzeł poprzek wpływu, ale i tak mamy prędkość 5 węzłów. Tak wygląda, jakby każdy z nas chciał tutaj siedzieć na najważniejsze miejsce na jachcie i nikt nie chce odpuścić drugiemu.
Rysiek właśnie zrefował i ustawił żagiel, bo się rozdmuchało trochę.
Idziemy jakoś blisko tego. Ale skiper spokojny. To nie ja do tego doprowadziłam, więc chyba jest dobrze. Bo muszę się wam przyznać, że ja mam takie tendencje, że za blisko podchodzę do boi. No znaczy to zielone to nie ja. To nie, no to co było tam na jachcie, na bocie, to nie ja.
No patrzcie, co tu płynie. Clipper Events. Clipper Events to wielki program edukacyjny przygotowujący żeglarzy do regat dookoła świata. To chyba największa organizacja znana na całym świecie, organizująca kultowe już regaty Clipper Round the World. Pomysł i współorganizacja Sir Robin Knox-Johnston, który, jak wiecie, pierwszy samotnie opłynął ziemię bez zawijania do portów.
Uwaga, gonią nas. A i na silniku. Idziemy wprost na tą barierę taką, submarine barrier, ale tam w środku jest taki przesmyk i tym przesmykiem sobie właśnie popłyniemy. Ale żeby nie było za łatwo, to nie możemy wprost na niego iść, bo wiatr, dryf,
Już mamy 50 kątów, wiesz?
wiatr i pływ i związany z tym dryf zniosłoby nas za daleko i potem nie umielibyśmy tam wykręcić. No i nie bardzo mielibyśmy możliwość potem cokolwiek zrobić, jak już była ta bariera.
Tak sobie właśnie płyniemy, 60 stopni do wiatru. W odpowiednim momencie, jak już będziemy bliżej, skierujemy się dokładnie na barierę, w sensie na przejście przez barierę.
Coraz bliżej jesteśmy. Oczywiście typówka na kamerze, a tutaj to wydaje się, że jest daleko, no że jest blisko. No. A za tymi znakami betonowe słupy.
Tamten jacht wpłynął za daleko w tamtą stronę i prąd go znosi na mieliznę, bo tutaj jest płycizna i trzeba bardzo uważać. Teraz go holują. Tamta z kolei łódka już siedzi na mieliźnie. Ta łacha jest na mapie, więc trochę nie rozumiem, dlaczego tam popłynęli. My tu mamy głębokości 5 metrów prawie. Nie jest źle.
No i tak można sobie płynąć.
A tak całkiem w międzyczasie, kiedy zajęta byłam obserwowaniem nieszczęśników na mieliźnie, Rysiek złapał sibasa. O, będzie na kolację.
Patrząc na to, że dalej ich holuje, to myślę, że może im się coś z silnikiem stało i dlatego na to mieliznę zniosło. Nie dlatego, że nie wiedzieli, że tam nie mogą płynąć, popłynęli, o, stoją. Tylko po prostu może im silnik siadł i ich zniosło, bo tu jest bardzo mocny prąd i niska woda, więc raz, dwa może zawlec na mieliznę. Przy prędkości zawrotnej, proszę Państwa, 0,8. A to dlatego, że przyspieszyliśmy. Przyspieszyliśmy tylko tak troszeczkę, bo mamy podniesiony kij trochę wyżej i wtedy jesteśmy w stanie płynąć tak troszeczkę szybciej. No, jeżeli jeden węzeł to jest trochę szybciej, to cieszmy się z tego.
Taki to szybciutki.
Ale za nic bym się nie zamieniła.
Holowana jednostka już tam przed nami, ta z kolorowym żaglem, trudno powiedzieć, chyba już sama płynie. A nas zaczęło huśtać, bo motorówka zrobiła falę. A oni też płyną szybciutko, gdyż iż albowiem płyną z prądem. A ci znowu siedzą. Z tego co widzę, nie przesuwają się. Przecież to czerwone to jest oznaczenie toru wodnego. Omijamy ją lewą burtą. Nawet przy wysokiej wodzie, a co dopiero teraz. No, ale tacy odważni są. Teraz ich coś huśta, ale do przodu póki co nie idą. A my? Zawrotny jeden węzeł. Nawet 1 i 2, uhuhuhu, szalejemy.
No i w sumie to ruszyli i płyną. Tutaj już jest głębiej, bo już ci drudzy też tam popłynęli. A i my mamy 10 metrów. O, nas przyspieszyli.
My zresztą też. Powiało.
Skończył się pływ przeciwny dla nas, ten odpływ. Zrobił się slack, czyli woda stoi i zobaczcie, jak od razu szybciej płyniemy. Wiatru jest 8, a nie całe. A, fajnie. Klar. I możemy robić jedzonko.
I jeszcze tylko czarna kula. No wiecie, dzienny znak, że jesteśmy na kotwicy. I gotowe.
No dobra, jest.
No i takie to było szczęśliwe żeglowanie, bo tu o to szczęście chodzi, nieprawdaż? Czego i Wam, i sobie życzę jak najwięcej. Do następnego. Pa!